Jeżdżę wywrotką, jaka jest tolerancja masy całkowitej, żeby nie dostać mandatu za przeładowanie?
Mówimy o wywrotce, czyli najprawdopodobniej chodzi tutaj o przewóz materiałów sypkich. Materiały sypkie w dwa tysiące dwunastym roku zostały trochę uprzywilejowane, podobnie jak przewóz drzewa. I może wystąpić nam przekroczenie osiowe, czyli nacisku na oś, ale nie ma możliwości, żeby nastąpiło przekroczenie dopuszczalnej masy całkowitej pojazdu, bo za to już będzie wszczęte postępowanie administracyjne zmierzające do nałożenia kary za brak zezwolenia odpowiedniej kategorii. Zezwolenia nam się zmieniły, szanowni państwo. Mieliśmy siedem zezwoleń, obecnie jest pięć. Dwa zostały utrącone. No więc w zależności od drogi, po której pojazd by się przeruszał, poruszał, w zależności od przekroczenia parametru mamy do wyboru jeden, jedno z zezwoleń. Więc tutaj pan pyta o całkowitą masę pojazdu. Nie ma takiej możliwości, żadnej tolerancji nie ma. Jeżeli chodzi o wagi, którymi dysponuje Inspekcja Transportu Drogowego, to waga ma tolerancję dwieście kilo, plus minus dwieście kilo, a żadnej innej tolerancji nie będzie.